To nagranie zatytułowałem Przez Maryję, ale dokąd? W Kościele rzymskokatolickim pokutuje taka nauka, że aby dojść do Pana Jezusa, do tego biblijnego Pana Jezusa, katolicki Jezus jest trochę kimś innym, ale do tego wrócę może za chwilę. Pokutuje właśnie taka informacja, że ażeby dojść do Pana Jezusa, trzeba to zrobić koniecznie, i to podkreślam, koniecznie przez Jego matkę. Jego matce jest na imię Maria, jednakże w Kościele katolickim to imię się skrzywiło i wymawia się je jako Maryja. No ale nieważne. W każdym razie przez Maryję do Jezusa. Takie pokutuje właśnie w Kościele rzymskokatolickim stwierdzenie, że ażeby dojść do Pana Jezusa, należy to uczynić przez Jego matkę. Hasło przez Maryję do Jezusa jest to przewodnie hasło, które zapoczątkował, jest to jego wręcz myśl, Ludwika Marii Grignion de Montfort. Był to francuski duchowny. Na moim kanale jeszcze jest jedno nagranie, które więcej mówi o Ludwiku i o tym dziełku, takiej książce, którą on napisał o doskonałym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny. Radzę się z nim zapoznać głębiej i zobaczyć, jakie przesłanie Ludwik de Montfort zamieścił właśnie w tej książeczce. Także, jak wiadomo, jak twierdzi Ludwik, jak twierdzi teraz cały Kościół rzymskokatolicki, bo jeżeli ktoś w Kościele rzymskokatolickim nie wierzy w Marię, w Maryję, będę już używał tylko tego imienia, Maryja. Jeżeli ktoś tam nie wierzy w Maryję, to jest traktowany jako ktoś, jakiś odstępca, a nawet ktoś drugiej kategorii, a wręcz nawet jako osoba niewierząca. A żeby dojść do Pana Jezusa, trzeba koniecznie uczynić to przez Jego matkę, Maryję. Tylko że Biblia nie mówi nic o Jego matce właśnie w takim kontekście, jakoby jej osoba była potrzebna człowiekowi, który chce zbliżyć się do Boga. Absolutnie nic. Nawet Pan Jezus nigdy nie użył słowa matko, czy matko moja, albo mamo w stosunku do niej. Czy nie jest to dziwne? No, z punktu widzenia dzisiejszej, dzisiejszego człowieka, no bez wątpienia tak. Pan Jezus mówił do niej niewiasto, czyli jak to można przetłumaczyć na dzisiejszy język, kobieto, po prostu kobieto. Tym samym jego słownictwo pokazuje tak, że Pan Jezus traktuje ją jako kogoś równego innym ludziom, jako kobietę jedną z wielu. Niestety Kościół rzymskokatolicki przewartościował Marię, czyli Maryję, i uczynił z niej osobę wręcz boską, pośrednika, pocieszyciela i tak dalej, i tak dalej. Kult maryjny jest w Kościele rzymskokatolickim tak rozdęty do takich rozmiarów, że jest porównywalny z kultem Boga, a nawet go przewyższa. Poza tym właśnie Ludwik Maria Grignion de Montfort w swojej książce Traktat o doskonałym nabożeństwie Najświętszej Maryi Panny tam wywyższył Matkę Pana Jezusa tak bardzo, że nie tylko zrównała się ona z Bogiem, ale wręcz go przewyższa. Przewyższa go dlatego, że jak napisał Ludwik, nawet Bóg musi prosić o pozwolenie Maryi na dokonanie pewnych czynności, które z natury należą tylko do Niego i tylko On ma taką władzę. I to mówi Biblia. Jednakże książka Ludwika całkowicie zakrzywia kult Boga, a w jego miejsce stawia kult Matki Boskiej, tak zwanej Matki Boskiej, Maryi. Jednakże patrząc logicznie, czytając Biblię, Biblia czegoś takiego absolutnie nie mówi. To jest wręcz bluźnierstwo, jeżeli chodzi o dzieło Ludwika w porównaniu do Biblii. Bóg jest Bogiem suwerennym i nikomu nie pozwoli, jak to się mówi, wejść na odcisk, tak można powiedzieć kolokwialnie. Bóg jest samowystarczalny, chwała należy się tylko Jemu, a Ludwik, na przykład Ludwik, bo dzisiejsi współcześni kapłani robią dokładnie to samo. Ludwik porównał chwałę Bożą do chwały, którą oddaje się Maryi, a nawet ta chwała, którą oddaje się Maryi, przewyższa chwałę boską. A Bóg wyraźnie powiedział, jest to zapisane w księdze Izajasza w czterdziestym drugim rozdziale ósmym wersecie, że swojej chwały nie odstąpi nikomu, ani czci swojej bożkom. Tutaj w tym momencie katolicy robią z Matki Pana Jezusa bożka, dlatego że nakazują innym ludziom, ażeby to jej oddawali chwałę i cześć. A to jest bardzo nie w porządku w stosunku do Boga, jest to wręcz bluźnierstwo. Poza tym wszystko, co się rzekomo staje, dobre jakieś rzeczy spadają na ludzi, jest to niejednokrotnie jest to identyfikowane z działaniem Marii, Matki Pana Jezusa, Maryi, i oddają chwałę jej. Ja nawet słyszałem osobiście parę lat temu, że człowiek, który rzekomo dostał coś od Maryi, chociaż od niej nic nie mógł dostać, bo ona nie ma niczego, także on od niej coś dostał i oddał chwałę jej.
Oddał chwałę jej i wywyższył ją. Ale należy pamiętać o tym, że od dawien dawna zdarzały się przypadki, że Bóg dawał coś za pośrednictwem kogoś innego, jakiegoś człowieka, a wtedy chwałę należało oddawać jedynie Bogu, bo to wszystko pochodzi na samym początku od Niego. Zresztą Pan Jezus własnymi słowami mówił, ażeby oddawać Bogu cześć, jeżeli ktoś otrzyma od Niego coś dobrego, więc chwała, cześć należy się jedynie Bogu. Jednakże Maryja odbiera ją dla siebie. I tu w tym momencie od razu widać, że pod matkę Pana Jezusa podszywa się ktoś, kto nie jest matką Pana Jezusa. Ja w każdym moim nagraniu odnośnie demonicznych objawień z tego czy innego regionu świata, ja staram się maksymalną ilość informacji dawać, dodawać, ażeby ludzie przejrzeli wreszcie na oczy, ażeby im klapki spadły z oczu i naprawdę bardziej się przyłożyli do Biblii, a nie tylko do jakichś katolickich dyrdymałów. Bo Kościół Rzymski nadał Maryi, Marii taką misję, której matka Pana Jezusa nigdy nie miała. To, co matka Pana Jezusa miała jako misję swoją, to jest dokładnie opisane w Biblii i do tego nie można nic dokładać, bo Bóg zabronił dokładać do Jego słów cokolwiek. A jak wiadomo, w Biblii znalazły się tylko księgi święte, natchnione Duchem Świętym, do nich nie wolno dokładać nic, nic od człowieka, nic nie wiadomo z jakiego innego źródła, ani nie wolno nic odejmować. To jest dokładnie opisane. Kościół rzymskokatolicki jednak w okresie średniowiecza, w szesnastym wieku, dodał siedem ksiąg apokryficznych, które nie zostały nigdy uznane przez Żydów za święte, bo pamiętajmy, że od Żydów mamy księgi Starego Testamentu, a właśnie do Starego Testamentu zostało dodane siedem tych ksiąg. Na szczęście Nowy Testament, on nie jest wierny oryginałowi, bo w Biblii katolickiej są pewne prowadzone zmiany, coś jest dodane, coś jest odcięte, ale jako tako liczba ksiąg zgadza się z pierwowzorem. Maryja jednak, ona nie prowadzi ludzi do Boga, ona mówi, że prowadzi ludzi do Boga, ale ona robi to wyłącznie w objawieniach, bo Biblia mówi na temat Matki Pana Jezusa, tam niewiele mówi na jej temat, ale bardzo ważne rzeczy mówi, a sama Maria własnymi słowami nam mówi, że należy słuchać Jezusa, należy słuchać jej Syna, a nie nikogo innego. Zaś Maryja z objawień nalega, aby robić to, co ona powie, słuchać jej, wykonywać jakieś obrazy, jakieś posążki, figurki ku jej czci, ku jej czci, modlić się do niej. Ona nawet podaje jakieś litanie loretańskie, gdzie tam są cechy, których Matka Jezusa nie miała z całą pewnością.
Maryja nakazuje modlić się do siebie, nakazuje prosić siebie i wychwalać ją za to, co dla człowieka rzekomo uczyni. Ale czy to może pochodzić od Boga? To objawienie może pochodzić od Boga, jakiekolwiek objawienie maryjne, czy może mieć pochodzenie boskie? No nie. Powiedziałbym, może nie, raczej nie, ale mówię otwarcie, nie, to objawienie, objawienie maryjne, każde z objawień maryjnych od Boga nie pochodzi. Ja na kanale umieściłem wiele takich objawień, w których mówię, co pochodzi od Boga, a co nie, na tyle, na ile mam poznania. I mówię jeszcze raz, że z całą pewnością żadne z objawień maryjnych od Boga nie pochodzi. Tak więc przez Maryję do kogo? Takie jest pytanie tego nagrania. Przez Maryję, ale dokąd? No na pewno ona nie prowadzi do Pana Jezusa, ona prowadzi do siebie samej. A jak wiadomo, to, że ludzie są pobożni, wcale nie znaczy, że ich kiedyś Bóg przyjmie, że ich Bóg zbawi. No nie. Zwłaszcza, że o tym, czy człowiek już jest zbawiony, czy będzie zbawiony, można mieć pewność już dzisiaj. Pisze o tym apostoł Jan w swoim pierwszym liście, w piątym rozdziale i trzynastym wersecie. Poza tym Pan Jezus mówi o tym też wyraźnie, że to wiara w Niego jest gwarancją zbawienia, jest gwarantem zbawienia. W Ewangelii według Jana w trzecim rozdziale, szesnastym wersecie są bardzo wyraźne słowa, których naprawdę nie można z nimi ani polemizować, ani nie można, broń Boże, je, ich odrzucić. Brzmią one tak. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego posłał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czy z tymi słowami można dyskutować? No ja raczej nie miałbym czelności, aby z Bogiem dyskutować. A czy ty, słuchaczu? Czy ktoś ze słuchających naprawdę tak wierzy bardziej księżom, Watykanowi, hierarchii katolickiej jako takiej, hierarchii w ogóle, aniżeli Bogu z Biblii? Ja już słyszałem nieraz, że Biblii nie można czytać dosłownie. Ja nawet słyszałem, korespondowałem kiedyś z takim człowiekiem parę lat temu, że Biblii nie wolno w ogóle czytać. Tak jakby on nadal tkwił w czasie, kiedy Biblia była na liście ksiąg zakazanych. No ale to już mogę pominąć, bo z tym człowiekiem długo nie dyskutowałem. Po prostu nie mogłem go przekonać do tego, że jednak można Biblię czytać i że nawet apostołowie nalegali, ażeby być świadomym Boga i w ogóle czytać pisma, jakie były wtedy dostępne, ażeby kiedyś w dniu sądu nie być zdziwionym i powiedzieć: nie wiedziałem, nie słyszałem, zapomniałem, czy coś takiego. Dzisiaj kult maryjny jest tak nadęty, tak jak już to powtarzam, że naprawdę przysłonił osobę Pana Jezusa, przysłonił osobę Boga. Okazuje się, wielu ludzi myśli, zresztą ja wiem o tym, bo ja z nimi korespondowałem, albo chociaż widziałem ich artykuły czy komentarze nawet, że oni traktują Maryję jako Boga.
Ona dba o to, ażeby ludzie odstąpili od prawdziwego Boga, a wszyscy przyszli do niej. Ja to doskonale rozumiem, ja to o tym wiem. No ale ludzie niestety tak robią. Wychwalają ją, jest tych ludzi coraz więcej. Na Facebooku, na każdym kroku napotykam się na takie artykuły, które wywyższają Maryję, a nie mówią nic o Bogu. Czasami coś tam powiedzą o Jezusie, ale to jest taka wzmianka, ale ona wydaje się wcale nieistotna. Ja przyjmowałem takie zaproszenia, bo ja sam z siebie ich nie szukałem. Ludzie, którzy chcieli mnie przekonać do swoich niebiblijnych bądź co bądź i fałszywych twierdzeń, doktryn, ja ich przyjmowałem dlatego, że miałem nadzieję, że będę w stanie chociaż nielicznym z nich coś przetłumaczyć, że prawda Boża, która wypływa z moich ust, będzie w stanie ich przekonać, jako że sami Biblii na pewno nie czytają, bo udostępniają takie kłamliwe informacje, że naprawdę one nie pochodzą z Biblii z całą pewnością. Paru osobom możliwe, że udało mi się coś przetłumaczyć, ale sporej większości nie. Ja osobiście nie lubię walczyć z katolikami czy z jakimiś innymi religiami, ale jak widzę kłamstwa, które jacyś ludzie udostępniają, to wtedy ja piszę im prawdę, która wynika z Biblii. Jednakże oni dalej robią swoje, nie chcą tego nawet czytać, ani do siebie przyjmować. No jest to trochę smutne, ale jakby nie patrzeć, to w konsekwencji na nich spadnie ten właśnie błąd i to, co z niego wyniknie. Samym siebie kopią, że tak powiem, grób. A Maryja, ona w każdym objawieniu ciągnie ludzi do siebie, objawia im inną Ewangelię, wręcz inną Ewangelię, bo to, co Pan Jezus zrobił, to Maryja stara się umniejszyć, umniejszyć dzieło krzyża i ukazuje, że dzieło krzyża jest niedokończone, że my, grzeszni ludzie, jesteśmy w stanie i wręcz musimy coś do tego dzieła dołożyć, bo Bóg czegoś nie zrobił, może nawet Bóg czegoś nie mógł zrobić, no nie wiem sam dokładnie, jaka jest myśl, którą się prowadzi Maryja. Naprawdę tego nie rozumiem, ale ona, ona na pewno wie, o co chodzi, bo ona to robi wszystko celowo, ażeby ludzi oddalić od Boga, ale na pewno do Jezusa ona nie przyprowadzi. Nie ma takiej możliwości. Mimo że Ludwik Maria de Montfort tak właśnie mówi, Jan Vianney tak samo mówi, księża katolicy typu Dominik Chmielewski, Piotr Glas, ksiądz Pelanowski, oni właśnie mówią, że przez Maryję do Jezusa, ale nie, to się nigdy nie stanie, bo Maryja do Pana Jezusa nie przyprowadzi nikogo, dlatego że jej zależy na tym, ażeby ludzi od Boga oddalić, a nie przybliżyć. Ja tłumaczyłem już wiele razy, że Maryja, która się objawia, nie jest tą samą Marią, która jest opisana w Biblii, ale niestety mało ludzi mi wierzy. Takich ludzi jak ja jest dużo więcej, naprawdę jest wielu takich ludzi i ja wiem, że ciężką pracę wykonują tak samo jak i ja i niejednokrotnie my na tym tracimy. Jesteśmy obrażani, jesteśmy wręcz wyzywani, jak to się mówi, I na pewno gdyby nasi oponenci stali koło nas, to prawdopodobnie by nam przyłożyli. Jednakże nie ma co się zniechęcać. Trzeba brać swój krzyż i robić to, co nakazał nam Pan Jezus. I to właśnie staramy się robić. Z jakim skutkiem? Na pewno nie jesteśmy tego pewni na sto procent, ale niektórzy ludzie się nawracają. Także no chwała Bogu, ale jak wielu ich jest, naprawdę według mnie jest ich naprawdę bardzo mało. Ale to w Biblii jest napisane, że ludzi zbawionych będzie jednak mało. Resztka. Wracam kolejny raz i mówię, że Maryja nikogo nie zaprowadzi do Boga, do Pana Jezusa. Absolutnie nie, bo jej właśnie na tym nie zależy. Ona opowiada jakieś opowiastki, robi jakieś cuda wirujące słońca, nie wiadomo co, ale wszystko po to, żeby zagrać na ludzkich emocjach, żeby ludzi oszukać i zasłonić, przysłonić im osobę Pana Jezusa, przysłonić im osobę Boga. Szkoda, że ludzie, którzy tak bardzo chcą słuchać takich słów, które ucho łechcą, czy takiej jakiejś dziwnej Ewangelii, że wcale nie wymagane jest od nich nawrócenie, zmiana sposobu myślenia, a żeby dostąpić zbawienia, nie, nie muszą się ludzie zmieniać w ogóle, tak twierdzi Maryja. To przynajmniej co ona mówi, co ona robi, to tak naprawdę nie wymaga od ludzi jakiegoś własnego wysiłku i będą zbawieni. Pójdą do spowiedzi parę razy, będą się spowiadać księdzu, czyli tak samo grzesznemu człowiekowi, jak i oni. I ksiądz im, zwykły człowiek, odpuści im grzechy, które może odpuszczać tylko Bóg. Jest to zapisane w Ewangelii według Marka, jest to zapisane w całej Biblii. I ja już też mam takie nagranie na kanale odnośnie spowiedzi katolickiej. Kto to wysłucha, kto porówna z Biblią i zobaczy, że faktycznie napisałem to na podstawie Biblii, to może wtedy wróci do Biblii, poważnie zacznie brać Boga i faktycznie zrozumie swój stan i zobaczy, że no, nie powinien w żadnym wypadku polegać na księżach katolickich. Zresztą na kimkolwiek z ludzi, bo wiara w człowieka, że on nas do Boga przyprowadzi, no naprawdę jest naiwnością. Także Maryja utrzymuje ludzi w takim błędnym myśleniu, że wystarczy sakramenty, spowiedź i chodzenie do kościoła katolickiego i już będą zbawieni. No nie, nie będą zbawieni, bo zbawienie jest zupełnie czymś innym. Uzyskuje się je w zupełnie inny sposób. Zbawienie uzyskuje się w sposób duchowy, a nie można tego zrobić w sposób cielesny. Chodzenie do kościoła, spożywanie tej Eucharystii zwykłej, cielesnej, tego chlebka, to nie da żadnego pożytku człowiekowi, żadnego pożytku duchowego nie przyniesie. Absolutnie nie. Dlatego jak widać, Maryja nie prowadzi, na sto procent nie prowadzi do Boga. W każdym objawieniu mówi co innego. Co innego w sensie, że nie przeczy samej sobie może, ale w każdym objawieniu mówi coś więcej, więcej i więcej informacji, ale wszystkie te informacje prowadzą do niej i ona jest centralną postacią tych objawień i tej właśnie jej innej Ewangelii. A odnośnie innej Ewangelii to już się wypowiedział apostoł Paweł w liście do Galacjan, już w pierwszym rozdziale na początku. List do Galatów, pierwszy rozdział, ósmy werset. Apostoł Paweł pisze tak. Lecz choćbyśmy nawet my, albo anioł z nieba głosił wam Ewangelię o inną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. Jak powiedzieliśmy przedtem, tak i teraz znowu mówię. Gdyby wam ktoś głosił Ewangelię inną od tej, którą przyjęliście, niech będzie przeklęty. No i tu jest jasne. Apostołowie głosili Ewangelię Jezusa Chrystusa. Maryja głosi Ewangelię swoją, swoją drogę do zbawienia, swoją drogę do Boga. Także można powiedzieć otwarcie, że Maryja jest przeklęta. Broń Boże, ja tu nie ubliżam matce Pana Jezusa. Powtarzam jeszcze raz, dlatego że niektórym ludziom trzeba tłumaczyć, jak, jak to się mówi, jak krowie na rowie, że mówiąc o Maryi, ja nie mówię absolutnie do, o matce Pana Jezusa. Ona jest kobietą błogosławioną, ale ona jest kobietą zmarłą. A Maryja, ona się pod nią podszywa, a wcale nią nie jest. Więc Maryja, ten duch maryjny, on jest przeklęty. Ale kim ten duch jest? Pewnie ktoś się teraz spyta. No, ten duch, jest on opisany. Ta postać, o której mówię, jest opisana w księdze Izajasza w czternastym rozdziale, w wersetach od dwunastego do czternastego. Pisze tak. Jakże to spadłeś z niebios, jaśniejący, synu jutrzenki, jakże runąłeś na ziemię, ty, który podbijałeś narody, ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, powyżej gwiazd Bożych, postawię swój tron, zasiądę na górze obrad, na krańcach północy, wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Jak to? Strącony do Szeolu, na samo dno otchłani, którzy cię ujrzą, utkwią wzrok w tobie, zastanowią się nad tobą. Czyż to nie ten, który trząsł ziemią, który obalał królestwa, który świat cały zamieniał w pustynię, a miasta jego obracał w perzynę, który swych jeńców nie zwalniał do domu? Troszkę to przekroczyłem, bo aż się prosiło, żeby przeczytać do wersetu siedemnastego aż, ale tutaj widać dokładnie, z kim mamy do czynienia. Jest to jaśniejący syn Jutrzenki. Jest to jedna i ta sama osoba, która się objawia w każdym miejscu na całym świecie. W każdym objawieniu maryjnym gra główne skrzypce ta sama osoba. Jest to niosący światłość. A kim on jest? Zachęcam do lektury. Wystarczy sobie otworzyć przeglądarkę Google i tam wpisać niosący światłość i wyskoczy już na pierwszej stronie i chyba, o ile dobrze pamiętam, będzie to pierwszy wynik. Także już wiadomo, z kim mamy do czynienia. Maryja, a Matka Pana Jezusa to są dwie przeciwne sobie osoby. To nie jest trudne samemu do tego dojść, ale wystarczy porzucić opinie innych ludzi, nauki innych ludzi, a skupić się tylko i wyłącznie na Biblii.
Bo ta księga jest prawdą i w tej księdze pisze wszystko, więc wszystko jest prawdą, a no niestety mało ludzi ją chwyta, bo ona obnaża ludzki grzech i pokazuje, w jakim miejscu się ludzie znajdują w danym momencie. I pewnie dlatego nie chcą jej na siłę czytać. Nie chcą jej w ogóle tknąć i przez to mało ludzi właśnie nie chce Boga, Boga poznać, może nawet nim gardzi. Ja sam nie wiem. Także morał jest taki, że przez Maryję do Boga nie dojdzie nikt. Przez Maryję, ale dokąd? Do piekła. Jeżeli komuś jeszcze nie chce się szukać samodzielnie informacji na ten temat, to podam pewien werset z Biblii i to powinien naprowadzić nawet niedowiarków. Ewangelia według Jana, ósmy rozdział i czterdziesty trzeci werset daje jednoznacznie odpowiedź na to, z kim tutaj mają ludzie do czynienia, którzy wierzą Maryi. Jako że ona nie mówi prawdy, ona kłamie, to ten werset jest trafny, jeżeli chodzi o zrozumienie tego, kim tak naprawdę Maryja jest. Ta Maryja, która się podszywa i podaje za matkę Pana Jezusa, Marię. Werset z Ewangelii Jana osiem czterdzieści trzy mówi tak. Wy macie diabła za ojca i chcecie spełniać pożądania waszego ojca. Od początku był on zabójcą i nie wytrwał w prawdzie, bo prawdy w nim nie ma. Kiedy mówi kłamstwo, od siebie mówi, bo jest kłamcą i ojcem kłamstwa. I już chyba jest jasne, kim tak naprawdę jest Maryja. Maryja to jest właśnie niosący światłość. Teraz już rozwiewają się wszelkie wątpliwości co do każdego z objawień, w których ukazuje się Maryja. Mówi, że jest osobą, kłamie i naprawdę nią nie jest. Nie jest Marią, nie pochodzi od Boga, jest ona tą samą istotą. Jest ona niosącym światłość, jest to Lucyfer. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.